Jak się rozgrzałam. Zobaczymy, ile mam F P S-ów w ogóle z nagrywaniem. Więc muszę zmienić. E, te, wiecie, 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 wiecie. Aaa, rozdziałka no. Friends, go, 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 Cherry, T P. Man, bro, dobra, nie chcę.
Jeśli chodzi o podest, to on też jest zmieniony.
Czy Ostry wróci na date?
Nie wiem, jak ktoś ma gry. Jestem dziwny, albo nie. Mam klawiaturę dosłownie tak jak mcpomelo pod dziewięćdziesiątych.
dziesięć punktów za play.
Eee.
W pierwszej rundzie, tak jak wspomniałem, zagrasz trzy mecze, ale tylko jeden się zaliczy, ten, który zagrałeś najlepiej.
Kurde. Dobra, wywalone w to.
Warto również wspomnieć, że eliminacje się zatrzymują na pięciu, czyli maksymalnie możesz zdobyć piętnaście punktów w pierwszej rundzie.
Dobra, na oko, na oko trafić trzeba. U siebie rób jak u siebie, a u psego rób na odpierdol.
Sprawia to, że zakwalifikowanie się do drugiej rundy jest dosyć proste. W drugiej rundzie każda gra się liczy, więc dobre placeowanie to klucz do zakwalifikowania się do finału.
No kolega to po łopcu. Nie opowiem, zmienię ustawienie mu zoptymalizuję Fortnite'a.
W finałach już walczysz o pieniądze. Masz trzy mecze i każda wygrana to czterysta dolarów dla ciebie i dla twojego duo.
Zrobię pis do stu pięćdziesięciu, sto F P S-ów.
Jeśli nie masz jeszcze duo, napisz komentarz i wbij na nasz serwer z linku w bio.
Bez nagrywania.
Ten nowy turniej to idealna okazja na zrobienie twoich pierwszych earningsów.
Dobrze.
Nazywa się on Reload Quick Cup i zaczyna się we wrześniu. Jest on rozegrywany w formacie duo, więc oznacz tutaj swojego ziomka.
X. Dobra.
Turniej jest podzielony na trzy rundy po godzinie, dwie kwalifikacyjne i finałowe.
Dobra. Dwa.
W każdej z rund masz po trzy mecze i dziesięć punktów za placement.
Dobra.
W pierwszej rundzie, tak jak wspomniałem, zagrasz trzy mecze, ale tylko jeden się zaliczy, ten, który zagrałeś najlepiej. Warto również wspomnieć, że eliminacje się zatrzymują na pięciu, czyli maksymalnie możesz zdobyć piętnaście punktów w pierwszej rundzie. Sprawia to, że zakwalifikowanie się do drugiej rundy jest dosyć proste. W drugiej rundzie każda gra się liczy, więc dobre placeowanie to klucz do zakwalifikowania się do finału. W finałach już walczysz o pieniądze.
Kur-, a dobra, bo to tak nie działa.
Masz trzy mecze i każda wygrana to czterysta dolarów dla ciebie i dla twojego duo. Jeśli nie masz jeszcze duo, napisz komentarz i wbij na nasz serwer z linku.
Dobra.
Ten nowy turniej to idealna okazja na zrobienie twoich pierwszych earningsów.
Ja się
Nazywa się on Reload Quick Cup i zaczyna się we wrześniu.
uczę grać na klawiaturze i myszce.
Jest on rozegrywany w formacie duo, więc oznacz tutaj swojego Turniej jest podzielony na trzy rundy po godzinie, dwie kwalifikacyjne i finałowe.
Nagrywam film z jednym dniem zapasu.
W każdej z rund masz po trzy mecze i dziesięć punktów za placement.
Jakby ktoś się przywalił, czemu tak późno był film ostatnio.
W pierwszej rundzie, tak jak wspomniałem, zagrasz trzy mecze, ale tylko jeden się zaliczy, ten, który zagrałeś najlepiej. Warto również wspomnieć, że eliminacje się zatrzymują na pięciu, czyli maksymalnie możesz zdobyć piętnaście punktów w pierwszej rundzie.
Pasją, to ustawienie takie. O, dobra, chłopie, mam cały dzbanek
Sprawia to, że zakwalifikowanie się do drugiej rundy jest dosyć proste.
wody cytrynowej.
W drugiej rundzie Każda gra się liczy, więc dobre placerowanie to klucz do zakwalifikowania się do finału.
No dobra.
W finałach już walczysz o pieniądze. Masz trzy mecze i każda wygrana to czterysta dolarów dla ciebie i dla twojego duo. Jeśli nie masz jeszcze duo, napisz komentarz i wbij na nasz serwer z linkiem.
Mm. No. Mm. Ja jak jestem one v two, to mój kolega zaczyna mi nawalać na Discordzie. It's man a customer, man a customer. Jakąś randomową piosenkę z TikToka, jaką usłyszał.
Dobra. Widzimy się zaraz. Po przebiegie. Delikatnym. Nie wiem, czy to będę odwalał, ale mniejsza. Ty w ogóle to jest takie fajne ćwiczenie dla początkujących. Patrzcie, co tak robicie. To jest okej. Dobra, ja sobie potem... Ja sobie zbyt delikatnie sułość, bo mnie tamta wkurzała. Ja potem idę dalej tą mapkę w ogóle. Ten film się będzie nazywał Jak trenuję, jak uczę się grać na klawiaturze i myszce. Wam wleci osobny shorts z mojej złości i tak dalej. Ustawień, napadziek, klawiaturze i tak dalej. Jakby ktoś chciał sobie przetestować, to daję, ale nie ma. Jak ktoś powie, że użyje jego usta... Jak ktoś mu myśli, że jak ktoś jest dobry i użyje jego ustawień i też będzie dobry, to jest w wielkim błędzie. Ja mam takiego jednego znajomego, który gra na basic ustawieniach i jest dobry. Bo on z niej grał długo i stwierdził, że mu się nie opłaca zmieniać. Po prostu nie wiedział, jak to zrobić kiedyś. Kurde. Teraz słabo mi idzie, bo się skupiłem na gadaniu. Dobra. Ale też można tak robić, jak nie jest jakimś też mega słabym i mega dobrym. Jak ktoś stwierdzi, że umie edytować, ma średniego aima, jest totalnym goatem, to aim jest dużo ważniejszy moim zdaniem nawet niż edity. Bo jak co, jak mu zrobisz full boxa, to myślisz pompę, a tak tak masz dobrego aima. No i takie nie jakieś mega, mega, mega dobre edity. I wtedy nie dasz radę. Kurde.
I potem możecie robić tak, że edytujecie sobie tak i wiecie. A póki co tak i... Mm, mm, kurde. Ja. Dobra. To widzimy się na kolejnej mapie.
Resztę wieczoru spędziła dość podobnie do poprzedniej części dnia.
Dobra.
Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić.
No i może w kilku przywróciła szarej komórki mózgowej do pracy. To wszystko, co nie zmienia faktu, że pięćdziesiąt procent osób ogląda se tak bez obserwacji. Więc nie rób z siebie szlachty z Wilanowa, tylko dawaj se owsika, żeby w dupie nie mieć owsika i narka. To jest Martyna, jak widzicie, dzielnie próbuje wykrzesać coś z pozostałych jej trzech I Q. Także nie przeszkadzając jej, to ja dzisiaj położę głos.
Dobra. Nie wiem, co ludzie mają do basic ustawień, ja nic, tak szczerze. Kiedyś miałem takie, jak mam zagrać na basic ustawień, na przykład na padzie się gra na tym do dupy. Przynajmniej moim zdaniem, jakoś uraziłem tym, to sorry. To jest tylko moje zdanie. Każdy ma inną opinię właśnie. Jakby każdy miał tą samą opinię, to było takie nudne. Ja właśnie tak na tym będę próbował, bo dużo osób nie docenia tej mapy. Więc ty zrobił właśnie dobrą.
Zdobędę jej zaufanie, bo podrywam ją.
No, i tak, o.
Może powie coś, co wykorzystam później. Mmm, to jest naprawdę mało przyjemne zadanie. Pamiętaj o tym poświęceniu, jak będziesz sobie siedziała w pięknej willi.
Dobra.
Nie jesteś jedyny, który się poświęca, ja muszę siedzieć tutaj z Mańkiem. W sensie, Maniek, nie chodzi o ciebie, tylko o miejsce tutaj.
Dobra.
Jakby między nami jest luz, mordeczko. W sensie, ziomeczku. Siadaj, piękny, porozmawiamy sobie. Dlaczego mówisz o sobie w trzeciej osobie? Chciałaś powiedzieć, siadaj, jestem piękna. A wiesz, jak mówić do kobiet, potrafię jeszcze lepiej. Nuggetsy, McWrapy, z fitness, maką stretcha. Boże, ja już wiem, co moja Paulinka w tobie widzi. Skoro moje nogi trzęsą się teraz jak zderzak w starej becie, zamocowane na trybie u jakiegoś młodego kierowcy.
Dobra.
Skręciło mnie na samą myśl. Pewnie zaraz powie, że przecież jestem z twoją córką, która jest w pokoju obok, ale mi się wydaje, że ty lubisz dreszczyk emocji i ryzyko. Poza tym gra nas wszystkich jeden aktor, więc to tak jakbym podrywał ciebie, bo i się Maniek do wiatru. Podobno najlepsze auta to jakieś stare, klasyczne modele. No z tym wszystkim tak ogień smoothie, tak Tej śmierci nie mam prawa tak mówić. A kim ty jesteś? Czy ty mnie zdradzasz? Swojego kochanka? No jak tak można? Słuchaj, Kaziu, nie znam tego człowieka. Bezczelna kłamczyni, powiedziałaś, że zostawisz męża dla mnie, że się z nim rozwiedziesz i wydrujemy go z kasy, a później kupimy sobie trzysta kilo labubus. Jesteś bezczelny, przyszedłeś do tej pięknej i wspaniałej, niesamowicie niskasiutelnej kobiety i takie bzdury na nią opowiadasz. Teraz to chyba przesadziłeś. Chyba zdecydowanie przesadziłeś, bo Maniek jak to usłyszał, to by dupił do ciepłych krajów najprawdopodobniej. Tak dobrze o niej myślisz, że jest uzależniona od labubu. Wyjdź z tego domu, nikt tu nie będzie obrażał takiej kobiety. Halo, ale to jest mój dom. Teraz się tym czymś O czym mówię? Kochanie, Paulinka, kochanie w sensie, że zięć. Znowu podrywasz mojego chłopaka? Nic się nie zmieniłaś, naprawdę, mam ciebie dość, wychodzę. Dobrze, Paulinko, idziemy. Nie, zostań tutaj, nie chce mi się na ciebie patrzeć. Znaczy, za bardzo przypominasz mi moją mamę, skoro granat jeden akt. Kurczę, naprawdę. Ale to by znaczyło, że jestem przystojny, skoro wy jesteście piękną, jesteśmy podobni. Dzięki, Kaziu, ty to umiesz mówić do kobiety. O, to było do mnie! Ciężko będzie ją przemotywować do strony, a to by pomogło wygrać sprawę, skoro wybierasz tą zmianę mocą miłości. Muszę ci coś powiedzieć i wtedy ustalimy wspólną wersję, żebyśmy mogli razem zadymić.
Mm.
Masz na myśli ustalić plan? Plan na zemstę, żeby wszystkim im pokazać, jak jestem traktowany, tak, że ja zasługuję na przeprosiny.
Dobra.
A jak cię traktować? A więc oni... Co zrobili? Oni, dowiecie się w następnym odcinku, bo to jest koniec tego. Tradycyjnie, jeżeli chcecie kolejny, to musicie zostawić komentarz z ulubionym momentem tego filmu. Zapraszam. Dużo bardziej zaufanie, bo podrywam ją. Może wymyślę coś, co wykorzystam. Mm, to jest naprawdę mało przyjemne zadanie. Poświęceniu, jak będziesz sobie siedziała w pięknej willi.
Dobra, ja się drapię.
Minecraft. Pierwsza komenda jest sojusznika Smart liczby sekund. Wpisujemy attribut i wybieramy gracza, jakiego chcemy liczbę sekund. Następnie mamy max health i ustawiamy wartość, jaką chcemy
Dobra. Dobra. I my tu na tym zrobimy, jest tam jakieś klasyczne, potem Ajmika wam pokażę. Jak robię. Ty dobra, ja nie jestem botem, ale widzę, że ten film będzie fajny. Nie za długi, nie za krótki. Ja lubię takie filmy. Nie za dwie godziny, dwie minuty, tylko dwadzieścia trzydzieści. Takich kilkaset minut obejrzeć, a nie dwadzieścia milionów filmów w jeden dzień i potem problem, że co długo oglądać, ale tak samo. Wiadomo. Dobra, widzimy się zaraz. O sekundę, trochę dłużej. Tymczasem ja. Ja poza tym nagrywaniem do kota. No ty mój słodziaku, no I'm training. Ja sobie piję wodę cytrynową bez cukru z wodą i pół łyżeczki kwasku cytrynowego. Powiedzcie, czy jestem chory psychicznie, czy nie. Ja kiedyś do herbaty wrzuciłem łyżeczkę kwasku cytrynowego. Wypiłem pół, a potem zasnąłem. Um, się to w dzień robiłem i potem potem mi się przysnęło, bo mi się spać chciało. I zapomniałem o tym na chwilę i potem mi się spać chciało, zasnąłem, bo się wlało. Owszem, jestem powalony. Jak bardzo, nie wiem. Widzicie, ten tak aima możesz przetrenować, a niektórzy mówią, a no bo na tej mapie aima nie przetrenować. Na szczęście tak nie odbija. Ja lubię trenować w Fortnite, ale nie lubię, ja tak lubię grać creative, bo ja gram dużo creative w ogóle. Ludzie, wiecie, że ja gram więcej creative niż zwykłych Battle Royale? Weźcie, sprawdźcie mojego trackera, bo mam podobny nick. Zaraz. Dziup, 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 dziup. Dziup, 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 dziup. Patrzcie, macie mój nick. cztery siedem Team, jakby ktoś nie wiedział. Pewnie sobie oki cztery siedem, więc...
No ale pan bez przerwy oszukuje klientów w tym warsztacie.
Spierdalam.
Jak oszukuję? Przecież zawsze z góry mówię, że to wał.
Dobra.
Z góry to pan bierzesz pieniądze za naprawę tego auta, a on pojedzie tydzień, dwa i znowu się widzimy.
Pani, auto ma duszę. Jak się dba, to się ma.
Panie, te pana przekręty to dopiero zasiekamy w tym samochodzie.
Dobra.
Takie gęste, czarne, fuj!
No olej.
O.
Przepraszam bardzo. Po pierwsze, to my nie jesteśmy ty, a po drugie, ja nic nie będę olewała.
Chodziło mi o to, że... Dobra, nieważne.
A dobra, jest tak myślę.
Wisiał mi jakiś obrazek drzwi na czerwono. Nie da się nigdzie tym samochodem jechać. To wszystko na pewno przez pański McDonald's.
Dobrze, dobrze, to tak, to pani Aha.
No ja myślę.
Taki pan cwany. Dobra. Ja zrobię wszystko, żeby nikt więcej o panu nie usłyszał. Żegnam.
A i na to są sposoby.
Dobra.
Takie wyświetlenia? I to w pierwszym miesiącu? Super! Naprawdę? Przyjeżdżacie, nagrywacie, wymyślacie koncepcję, piszecie scenariusze, montujecie i jeszcze publikujecie w imieniu klienta? I da się o nic martwić nie muszę? Tak? Bo ja biorę dwadzieścia rolek miesięcznie. No i teraz sposoby. Gra mi się bardzo podoba.
Dobra. Robimy tak.
Wchodzę sobie ostatnio na siłkę i mega się zdziwiłem.
W tym miesiącu,
Kurwa, ile paczek. Dostałem mega dużo paczek od Łukaci, dlatego dzisiaj zrobię opening.
jak co to ja robię daily, na pewno do końca roku.
Na pierwszy rzut trzy paczkach dostałem niespodziankę.
I ja długo to jeszcze pociągnę o plus, bo zależy, zależy ile to, jak mi się będzie chciało to, bo nawet jakbym miał plus kilka tysięcy, to, to jest chyba nierealne.
Nową kreatynę, a także nowe sosy o smaku barbecue oraz Następna rzecz pakowany Największa paczka. Ja nawet nie wiedziałem, co się znajduje. Dzika o smaku kokosowym, a także siłka mieszana paczka
Dużo, ja bym miał dużo więcej ze Zardi, jakbym był popularny. A teraz uznajmy, kim jestem.
Następnie trzecia paczka, dużo większa.
W ogóle prawie na TikToku popularny.
Siłka, dzik o smaku mojito.
<laughs>
Przy okazji z moim kodem zniżkowym kupisz wszystko, widzisz na sklepie W K C P pięć procent taniej.
A dobra, dwa.
I na koniec największa oraz najcięższa paczka. Lemoniadowe pasztiki z grzewki na pomarańczowe.
Wow. Ale tak fajnie męczy delikatnie.
Ostatnio na siłkę i mega się
I tak trenuje lepiej celność.
Mocny stary pan.
Uj. Tak poprawia twoją celność i koncentrację. Bo tak to latacie za tą kaską celownikiem i musicie cały czas trafiać, a nie jakoś jakieś inne rzeczy. Ja lubię trenować te rzeczy, tak a ja mam. Jak nie muszę łazić. No do...
Mamo, wróciłam.
Dobra.
Mamo?
Jakąś historię grę.
Córeczko, zadzwonił z pracy. Musiałam pilnie wyjechać na trzy tygodnie w delegację. Pieniądze przelałam ci na konto, zamów sobie jedzenie. Kocham cię.
Dobra.
Jak twój brat wróci, to przekaż mu, że Tato nie będzie zadowolony.
Idźcie do domu sami.
A to co?
Poszlajam się trochę, zanim tato spuści mi wpierdol.
<laughs> Dobra. Będziemy się widzieć na kolejnej mapce. Będzie, jak ty możesz tyle tego trenować? Ty jesteś jakiś chory, ty jesteś co? No właśnie lepiej dużo trenować niż mało. Ja ten film będzie tak od dwudziestu do trzydziestu minut. No, Ja mam tak z minu, minimum piętnaście minut muszę mieć materiału, dwadzieścia, jeszcze do trzydziestu ponad, bo tak, to wtedy ja mi się, ty nie, ja dobra, ja się skupiłem na TikToku. Tu trenuję swojego zeza bardziej. I hopu, i widzicie. Widzimy się na kolejnej mapie.
To na teraz.
Dobra. Ten na początku F P S.
Chcę to, chcę to, jeszcze to, jeszcze to. Jak dziecko w K F C, kurwa, wystarczy.
Dobra.
Strasznie powoli. Ty, ty jesteś jak taki, nie wiem. Wszystko byś chciał na teraz. Chcę to, chcę to, jeszcze to, jeszcze...
Dobra, to jest nudne.
Oto siedem skrótów klawiszowych, które musisz znać. jeden. Windows plus kropka. Ta kombinacja otwiera panel emoji, które możesz dodać do swojego maila lub wiadomości.
W tym filmie udowodnię wam, że wszystkie zwierzęta powinny być na pozwolenie. A mowa tutaj o pewnej dziewczynce, która znęca się nad żółwiami. I mała prośba do was, jeżeli możecie, to proszę udostępnić, polajkować i najlepiej obejrzeć ten film do końca, aby po prostu nagłaśniać takie sprawy. Jest to już trzeci film na temat tej dziewczynki, tym razem nie zanosi się, aby to miał być koniec.
Dobra.
Zauważyłem, że w tym przypadku dziewczynka maluje sobie żółwia lakierem do paznokci.
Ja
Zacznijmy od tego, że poprzedni żółw dokładnie tego samego gatunku jej umarł, gdzie on miał osiem lat, gdzie żółwie tego gatunku przeważnie chyba, potwierdzam chyba, żyją około sześćdziesięciu lat.
nie da się. Nie umiem.
I to co mnie
To a propos tak żółwia, bo na TikToku raz oglądałem film, nie wiem co było słychać, to my mieliśmy kiedyś żółwia, mój wuj miał. Ja mieszkam z moją babcią, dziadkiem, małą, no. I moim młodszym bratem. To mieliśmy, ale musieliśmy go oddać, bo za długo żył. Dlatego. No. Dobra. To jest w sklepie. Ty, a wam się też skojarzy z tym takim nagraniem, gdzie była taka średnia jakość, jak gość robił jakieś kursy z kilofem jakimś tam, ten, ten skin, ten skin. Guys, is Ja chcę mieć tego skina, ale nie chcę go kupić. Eee, nie wiem, czy może mi się kojarzy ten skin z filmem Kepcia. pięćdziesiąt godzin w Fortnite bez przerwy. Kiedy pusta szklanka, nalej mi. Nie! Muszę przez chwilę tego chodzić nie śpiewać, bo na TikToku to ciągle widzę. Dlatego. Słuchajcie, bardzo bardzo. Polecam tego gościa. Jeszcze raz piosenkę.
F N. Nie będę się miał swój kod twórcy. Używajcie kodu twórcy bardzo fun. It's my fun. And nie. The, The Weeknd. Chciałem sobie kupić The Weeknda, ale stwierdziłem, że nudzę. Kiedy puste gówno. And you.